Międzyprzedszkolny przegląd taneczny wrócił dzisiaj na deski Regionalnego Centrum Kultury po przerwie spowodowanej pandemią. To już 9. edycja tego wydarzenia.
Dlatego tak wszystkie przedszkola szumnie ruszyły wróciły do tego działania i spotkań w RCK-u. Nasze przedszkole jest przegląd taneczny, rok w rok organizujemy przegląd taneczny. W tym roku jest to przegląd pod tytułem Dance ma sens, więc każde przedszkole będzie prezentowało się w tańcu nowoczesnym. Gościnnie zaprosiliśmy również formację taneczną VSDS, którzy będą też prezentowali dzisiaj swój występ tutaj na scenie.
Ostatnie miesiące obfitowały w wiele występów z udziałem przedszkolaków. Dzisiaj najmłodsi prezentowali swoje umiejętności taneczne. Każde z przedszkoli zaprezentowało się w innych strojach oraz rozmaitych układach tanecznych.
Dzieci lubią występować na scenie, jest to dla nich jak gdyby takie też wyzwanie i możliwość wystąpienia na wielkiej scenie.
Czyli nie ma problemu, żeby się zebrała grupa chętnych.
Nie ma z tym żadnego problemu. Oczywiście pomysłów jest jak zwykle wiele, potem są trudności w wyborze, więc uzgadniamy też te tańce, żeby były różne, żeby były różne prezentacje tych tańców, żeby się nie powtarzały, także będzie różnorodność tańca nowoczesnego.
Wszystkie występy dzieci można będzie obejrzeć na naszej antenie 3 maja w bloku programów po wydarzeniach dnia.